Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Hunter.pl i jesteśmy znowu w Gothicu, jak widzicie. I zabiliśmy przed chwilą, w poprzednim odcinku, pierwszego z szamanów, ożywieńców, jak wiecie. No i teraz pora poszukać kolejnego zgniłego ochłapa. Zaraz, co tu trzeba zrobić? Nie pamiętam. Tak. A, tu jest chyba kolejny ten frajer. Wydaje. Przynajmniej, bo nie wiem, jak to otworzyć. Tu jakiś przycisk albo coś w tym stylu? Gdzieś tu? Nie ma. Dobra, trzeba poszukać gdzieś indziej. Tylko gdzie? Tutaj jest po prawo. Coś jest ciekawego. Znowu napój i jeszcze jeden napój. O, jest tu przełącz. Tam jest frajer. Zdechnij, pokrako. Dobra. Kolejne dwa, no, te przełączniki takie. <clears throat> Sorry, muszę rozkminić, gdzie i jak co jest narysowane. Mniej więcej co pierwsze jest. I gdzie to jest. Właśnie. To jest najgorszy problem. Gdzie to jest? Coś jest? Może. Nie, nie ma tu nic. Chyba. <clears throat> Sorka za małą rybkę. Gdzie to może być do cholery? Może na tych filarach? Nie, tu też nic nie ma. Ja pierdzielę, zaraz to zrobię tak, wiecie. Może tu będzie. Nie, bo tutaj to było to czerwone chyba i tak dalej. No, tak. No, to było to czerwone. I tak dalej. Znaki bogów.
Trudno, za chwilę będę musiał to zrobić tak po prostu na chybił trafił. Bo nie widzę nic nigdzie. Tutaj też chyba nic takiego nie ma. Może było gdzieś dalej, ja nie zwróciłem uwagi, może przy tamtym felu było. Dawajmy najpierw to może. O. O, trafiłem. A tam co się otwarło, bo nie wiem. Dobra, zapiszę w takim bądź razie. Chodźmy może najpierw tam na górę. Później zajrzymy tam na dół, co tam się stanęło, a później pójdziemy tutaj. Zawsze były problemy z wychodzeniem tutaj, jak pamiętam. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Dobra. Jak to Bezi zgrabnie zrobił. Widzieliście? <laughs> Dobra. Bez kuśnij się tu. Opiekun świątyni. Dobra, tego też może zabiję, żeby mnie nie zaszło nic od tyłu. Że tak wyrażę. Okej. Teraz wyciągnę broń. O, tu są jakieś znaki. Dajmy na to, że to jest lód. Nie, nie wiem, co to jest. Jakiś przełom. O, jest przełom. Wolę wyjąć broń. To są jakieś znaki. Rozumiem, że trzeba w to strzelić. Bo i nie. Bez ich co ty mierzysz? Nie, nie mierzysz. Więc jak to trzeba otworzyć? Kurwa, jak się wystraszyłem. <laughs>
Śmiertelny. Twój czas właśnie dobiegł końca.
Ależ skąd kobiety i gnijące mumie przodem?
Bezi Bluzgator. O ty szmato. Dawaj miecza. Dawaj miecza. Dobra, dobra, dobra. Co tu jest? Chyba lepiej, żeby przez to nie przechodzić. Wiedziałem, kurwa, że się coś zjebie. Dobra. Jak ja stąd teraz wyjdę? Do chuja wafla.
Ale zjebałem, ale zjebałem. Kurwa ma. Ciekawy jestem, czy stary, dobry sposób działa. Jakąś przemianę poproszę. Niech będzie w krotoszczura. Jestem nieokretem. Nie udało się, kurwa. Wcześniej mi się to udawało zrobić. Zi, uwierzę w ciebie, że ty przejdziesz teraz. Okej, ja ci pomogę jeszcze. Ja pizgam. Dobra, replay. Coś lepszego, może ścierwojada. Mam mało many. O, ręka mi się pali, ale fajnie. Eliksir, eliksir, eliksir. Czekajcie, czekajcie. Teraz. Pamiętajcie, kiedy się zamkniecie w jakimś pomieszczeniu, to wystarczy się przemienić w jakiegoś moba. I już. Dobra. Sejwuś. Może nie na tym samym. Albo dobra, niech będzie. Ewentualnie mi się zjebie save, wtedy dostanę padaki i w ogóle mnie rozerwie. <laughs> Dobra, wyciągnij bez i kuszę. To zajebiście wygląda. Magiczna kusza. Gniecie wszystko. Dobra. Kolejny pojeb. Czyli dwóch już mamy. Trzech! Jeszcze dwóch.
Śmiertelny! Jak śmiesz zakłócać mój spokój? Przygotuj się na śmierć!
Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie.
<laughs> Kurde. Jak levele napieprzają. Irokineza. Ogólnie mówiąc, oni nie są tak trudni do zabicia. Jeśli nie dacie im dojść do ciosu. No, także wiecie. Wziąłem miecz, żebym się tu kurde nie musiał później wracać po niego. Wziąłem. Dobra. Czyli mamy już ile? Aż zobaczę. Nie, bez nie. Raz, dwa, trzy. Światła, czasu i rozcinać świat.
Czyli został jeszcze tu i tu. Dobra. Więc ja się z wami żegnam, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Hejos!